Edyta Górniak wróciła na scenę. Część fanów obruszyła się tym, co zastała, to ich tak rozzłościło. Sama gwiazda ostudziła emocje. Edyta Górniak to jedna z najbardziej szanowanych gwiazd polskiej estrady. Wokalistka jest obecna na scenie od trzech dekad. Nagrała ponad dwieście piosenek, przy których dorasta kolejne pokolenie. Ma na koncie osiem albumów studyjnych i jeden koncertowy. Jej krążki zdobywały statusy płyt platynowych, złotych i srebrnych, w Portugalii. Gwiazda obecnie promuje Akademię Przebudzenie na YouTube, w której podpowiada fanom, jak spokojnie i zdrowo żyć. Jednocześnie często zabiera głos w sprawie trwającej obecnie pandemii. Jest zdeklarowaną przeciwniczką szczepień przeciwko koronawirusowi. Siedzi sobie paru gdzieś tam. Jakby tutaj skłócić ludzi? Najlepiej, jak odwrócą się ku sobie, życie, aborcja w Polsce. W Ameryce naciśnijmy guzik rasizm, w maseczkach wdychamy własne spaliny. Są na świecie czerwone i czarne mrówki, jak się da te mrówki do słoika, one wędrują swoimi ścieżkami. Jak potrząśnie ktoś tym słojem, te mrówki zaczynają się zabijać, Diwa powiedziała podczas jednej z rozmów z fanami. Czas pandemii nie był też łatwy dla działalności artystycznej Edyty. Od jej początku grała tylko koncerty realizowane przez telewizję. Na szczęście, przygotowała niespodziankę dla fanów. Edyta Górniak, po dwóch latach przerwy od grania poza telewizyjnych koncertów, wystąpiła w Miejskim Centrum Kultury w Nowym Targu. Zainteresowanie było tak duże, że zabrakło biletów. Wszystkie wejściówki na występ gwiazdy wyprzedały się w zaledwie pięćdziesiąt minut. Część fanów narzekała na to, że bardzo chciała uczestniczyć w muzycznej uczcie przygotowanej przez Górniak, ale zwyczajnie nie zdołała kupić wymarzonej wejściówki. Diwa nie zapomniała jednak o fanach. Zdecydowała się na piękny gest.
Zorganizowała konkurs, w którym były do wygrania zaproszenia na koncert. W zaledwie kilka godzin dostała ponad tysiąc zgłoszeń. To tylko pokazuje, że dalej jest ona uwielbianą przez fanów gwiazdą wielkiego formatu. Na koncercie w Nowym Targu pojawiły się też inni zaproszeni przed Edytę artyści, w tym między innymi Mieczysław Szczęśniak, Krzesimir Dębski, Ania Bercyn, Rafał Szatan. Z tym pierwszym diwa wykonała utwór Dumka na dwa serca. Koncert zorganizowano z okazji ponownego otarcia M C K po remoncie. Na imprezie pojawił się między innymi burmistrz miasta i ksiądz, który poświęcił budynek. Diwa publicznie podziękowała fanom za koncert za pośrednictwem Instagrama. Napisała tam: Dziękuję za piękną muzyczno-filmową atmosferę wczoraj Nowy Targ. Na swój pierwszy biletowany koncert po zakończeniu trasy akustycznej Edyta wybrała eleganckie kreacje. Wystąpiła w czerwonej sukni od Izabeli Janachowskiej i czarno-białej od Liliany Kupidury. Całość dopełniła diamentową biżuterią. Same kolczyki vintage kosztowały około czterdzieści tysięcy złotych. Edyta Górniak w kolczykach za czterdzieści tysięcy złotych. Poniżej dołączamy obszerną relację filmową z wydarzenia przygotowaną przez Nowy Targ dwadzieścia cztery kropka T V. Widać na niej między innymi fragment wystąpienia Edyty, jak go oceniacie? Miejskie Centrum Kultury w Nowym Targu, oficjalnie otwarte. Otwarcie Miejskiego Centrum Kultury w Nowym Targu, zachęcamy do obejrzenia większej relacji z, niewątpliwie, historycznego wydarzenia w życiu naszego miasta. H T T P S dwukropek slash slash nowytarg dwadzieścia cztery kropka T V slash Miejskie Centrum Kultury otwarte trwa gala inauguracyjna. Mamy zdjęcia slash posted by nowytarg dwadzieścia cztery kropka T V on Thursday, November dwadzieścia piąty, dwa tysiące dwudziesty.